Dziś nie mam dużo czasu, więc nie mogę podziękować za to, że zostawiliście mi dużo czasu wszyscy, ale, ale Pan Bóg ma swój czas, dla Niego jeden dzień jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jest jak jeden dzień, więc słuchajcie, jest dobrze. Zawsze można to jakoś tam sobie wytłumaczyć. A więc, moi drodzy, ja jestem człowiekiem, który się wychowałem w Pismie Świętym, kocham Pismo Święte, każda literka jest dla mnie ważna, często to powtarzam. Jest błogosławiona, jest natchniona, ma moc. Sama literka to jest literka, więc tutaj, tak jak mówiłem wielokrotnie, można też, też tym Pismem Świętym sobie krzywdę zrobić i je wykorzystać do kontroli czy jakiejś manipulacji. W filmach często takich kryminalnych są, pojawiają się wersety na początku tych filmów, więc Pismo Święte, sama litera może być używana do wielu różnych rzeczy. Natomiast ja osobiście od dziecka wierzę, że każda słowo, każda literka ma znaczenie i dlatego kocham studiować Pismo Święte i widzieć różnice i się tym też z wami dzielić. Tydzień temu mówiliśmy o błogosławieństwie, ja chciałem powtórzyć jeszcze to, bo to jest tak szybciutko, tylko kilka wersetów, wszystkiego nie powtórzymy, że mówiliśmy o tym, że błogosławieństwo Boże, kiedy Bóg nam błogosławi, ma ogromne znaczenie w naszym życiu. To nie jest tak, że Bóg błogosławi, mówi, ja tobie teraz pobłogosławię, błogosławię ci, Pan Bóg mówi, błogosławię ci i to nic się nie zmienia. Mówiliśmy o tym, że kiedy Bóg mówi do kogoś, że ja ci błogosławię, to jest, to jest zmiana całej rzeczywistości w życiu człowieka. To jest coś potężnego. Zmienia się wszystko, kiedy Bóg to mówi. Czytaliśmy to sobie w pierwszej Księdze Mojżeszowej, pierwszy rozdział, dwudziesty ósmy werset, że Bóg im pobłogosławił. I Bóg powiedział, to jest pierwszy werset, pierwsza wzmianka w Piśmie Świętym o błogosławieństwie, tym słowie, które jest użyte. I Bóg im błogosławił. I później powiedział, że rozmnażajcie się, napełniajcie ziemię, czyńcie ją sobie poddaną. Za słowem błogosławieństwo kryło się też działanie Boże, które dawało możliwości i dawało okoliczności sprzyjające do tego, żeby to się wydarzyło, to co Bóg powiedział. Przypowieści Salomona, dziesiąty rozdział, dwudziesty drugi werset, jest napisane, że błogosławieństwo Pana czyni bogatym i, na, i nie dodaje do niego żadnego smutku albo żadnych trosk. Więc to jest tak, że też sobie to mówiliśmy tydzień temu, że są ludzie bogaci na tym świecie, ale oni nie są błogosławieni, bo pośród tego swojego bogactwa mają wiele trosk, chaosu, walk, kłótni o majątek i wiele różnych w ogóle rzeczy, które sprawiają, że to nie jest żadne błogosławieństwo, tylko to jest jedna wielka droga przez mękę. Więc samo, samo bogactwo jeszcze nic nie daje, ale Boże błogosławieństwo, kiedy przychodzi do nas i Bóg nam błogosławi przez różny sposób, bo to finanse to jest jedna z wielu różnych rzeczy, w jakikolwiek sposób, to do tego nie ma dodanego żadnego smutku i żadnego wysiłku. Jest w tym pokój, w Bożym błogosławieństwie. Kryje się ogromny pokój, kryje się radość, kryje się szczęście. Zawsze w Bożym błogosławieństwie. Jeszcze jeden werset przeczytamy.
E, oczywiście te, z tym związane, co ostatnio mówiliśmy, to są Dzieje Apostolskie, trzeci rozdział, dwudziesty szósty werset. I tam jest napisane, że Bóg, e, może przeczytamy tutaj sobie. Bóg zatem wzbudził swojego sługę przede wszystkim dla was, posłał go, żeby wam błogosławił i dając każdemu z was możliwość odwrócenia się od własnych niegodziwości. Może jeszcze raz przeczytam. Bóg e, zatem wzbudził swojego sługę przede wszystkim e, dla was, posłał go, aby wam błogosławił, dając każdemu z was możliwość odwrócenia się od własnych niegodziwości. Więc błogosławieństwem jest możliwość odwrócenia się od, od e, to jest jedna z definicji, ale bardzo fajna, bo ona pokazuje troszeczkę tak paradoksalnie tą drugą stronę. Bóg daje tobie możliwość, kiedy Bóg daje tobie możliwość odwrócenia się od niegodziwości, to jest Boże błogosławieństwo, dlatego że kiedy nie będziemy żyć w jakichkolwiek niegodziwościach w naszym życiu, to będziemy błogosławieni. Dlatego, że tą definicją grzechu moją najlepszą jest to, że grzech służy temu, żeby nas niszczyć, nasze życie niszczyć. Więc wszelka niegodziwość jest e, brakiem błogosławieństwa. Zabiera nas, zabiera od nas błogosławieństwo, niszczy to błogosławieństwo. E, To jest ta kolejna rzecz. No i oczywiście powiedzieliśmy sobie też ostatnio o tym, jak Jakub poszukiwał błogosławieństwa i jak walczył z aniołem i mówił, nie puszczę, dopóki mnie błogosławi, że on wiedział i rozumiał i miał to objawienie, że Boże błogosławieństwo jest warte tego, żeby o nie walczyć aż do końca i nie popuścić. Dlatego mówiliśmy sobie tydzień temu, że warto jest walczyć o Boże błogosławieństwo, starać się, prosić Pana Boga. Jabes, to jest taka modlitwa, jest Jabesa w Starym Testamencie, kiedy mówił, Boże, pobłogosław mi i poszerz granicę mojego namiotu. Ja już nie pamiętam dokładnie te, tego wersetu akurat, i jest, że Bóg wysłuchał jego prośby i mu pobłogosławił. Więc warto walczyć o błogosławieństwo, bo ja myślę, że kiedy my zrozumiemy, jak potężną rzeczą w życiu naszym jest Boże błogosławieństwo, to myślę, że będziemy się starać o to, żeby je zdobyć w naszym życiu. Wtedy się rzeczy naprawdę zmieniają. Rzeczywistość się zmienia wokół nas, w nas, w naszych rodzinach. No i też oczywiście powiedzieliśmy sobie, że ta moc Bożego błogosławieństwa jest tak potężna, że jeśli znajdzie się człowiek, który będzie służył Panu Bogu z całego swojego serca, będzie jego serce przywiązane do Pana bardzo mocno i będzie, będzie przylgnięte do Pana Boga, to nawet jego dzieci, które, co jest, co jest paradoksalne i co jest szokujące może dla niektórych, jego dzieci, które nie będą chodzić za Bogiem, będą miały błogosławieństwo, dlatego że jego ojciec służył Bogu. Dlatego czasami będziemy, możemy się temu dziwić, ale tak jest, bo tak mówi Pismo Święte, że będą błogos- będę błogosławił wam do tysięcznego pokolenia. I nawet w Biblii czytamy w Starym Testamencie wielokrotnie, kiedy Bóg mówił, że ze względu na mojego sługę Dawida zrobię to i to, dlatego że on służył mi. Mimo że ty nie trwasz w Panu we mnie tak jak on trwał, to ja tobie właśnie pobłogosławię przez wzgląd na mojego sługę Dawida. Jest to wielokrotnie w Piśmie Świętym powiedziane w Starym Testamencie. Dlatego kiedy my żyjemy dla Pana Boga całym naszym szczerym sercem, nie tylko mówimy, ale też żyjemy, to możemy wiedzieć, że to będzie miało też wpływ na nasze pokolenia po nas, czyli nasze dzieci będą, w tym, będą miały w tym błogosławieństwo, nasze wnuki będą miały w tym błogosławieństwo.
O tym mówiliśmy, że tak potężna jest, potężną rzeczą jest Boże błogosławieństwo. Ja też zachęcam każdego z nas, żeby to zgłębiać, żeby myśleć o tym, żeby szukać w Piśmie Świętym. I dlatego dzisiaj chciałbym powiedzieć o błogosławieniu Pana Boga z kolei, bo jest coś, czymś innym jest błogosławieństwo od Pana Boga, ale to słowo jest to samo, ale coś zupełnie innego znaczy. I chcę wam zadać pytanie dzisiaj, co to znaczy, kiedy Pismo Święte mówi błogosławcie Pana, albo ja będę błogosławił Pana, błogosławię Tobie, Panie. Co to znaczy? Czy kiedykolwiek się zastanawialiśmy nad tym? I wiecie, przejrzałem sobie, no e, jeśli ktoś może powiedzieć, że e, bo tak do tej pory jak sobie żyjemy jako chrześcijanie, to możemy powiedzieć, no błogosławię, błogosławię Pana, no to ja go uwielbiam. No ale czekaj, uwielbiasz, uwielbiasz Pana, czy go błogosławisz? No bo to jest coś innego. Dlatego na samym początku powiedziałem, że jak od dziecka się wychowałem z Pismem Świętym, to tak się nauczyłem i dziękuję Panu Bogu za to, żeby rozróżniać te wszystkie pojęcia. Wiecie, mówię o tym też dlatego między innymi, że diabeł bardzo by chciał, żeby te słowa były puste wszystkie, które są w Piśmie Świętym e, używane. I żebyśmy my je sprowadzali w zasadzie do niczego. Błogosławcie Pana to nic nie znaczy. Błogosławcie Pana, kiedy ja mówię, Panie, błogosławię Ci, wchodzę, powiem, wyjdę i to nic nie znaczy, jest puste słowo. To nie, to nie jest puste słowo, ale to coś znaczy. Więc pytanie, co to znaczy? Kiedy ja mówię błogosławię Pana. Czy ja mogę powiedzieć błogosławię Pana, wychodzę i, i ktoś może powiedzieć, będę słuchał modlitwy i powiem sobie, ale o co ci chodziło, kiedy to powiedziałeś? Powiedziałeś, błogosławię ci, Panie Boże. Co miałeś na myśli? No błogosławię, no co miałem? No błogosławię, no powiedziałem błogosławię, no to błogosławię. Ale o co ci chodziło? No nie wiem co, no błogosławię to nic nie znaczy w sumie. I dochodzimy do tego, że wiecie, ja sam sobie to pytanie zadaję, dlatego wam o tym mówię, że musimy w naszym chrześcijaństwie czasami zatrzymać się i powiedzieć, Boże, ja wypowiadam swoimi ustami słowa, ale nie chcę, żeby to było pustosłowie, żeby to było coś, co nic nie znaczy, ale chcę zrozumieć, co ja mówię i chcę, żeby coś to znaczyło jednak w moim życiu. Więc dzisiaj chciałbym, żebyśmy się pochylili troszeczkę nad tym i się zastanowili, czy to, co my mówimy, naprawdę myślimy i czy coś za tym też idzie, czy to po prostu jest takie, takie mówienie. I wiecie, w Piśmie Świętym, kiedy czytamy psalmy przede wszystkim, w psalmach, kiedy czytamy psalmy, to w psalmie jest wielokrotnie powiedziane, że będę Cię uwielbiał, będę Ciebie chwalił, będę Cię wywyższał. No i my czasami tak się modlimy, nie wiem, złapaliście się nad tym kiedyś? Panie, wywyższam Cię, uwielbiam, chwalę, błogosławię. I w zasadzie, no, powiedziałem wszystko naraz, ale o co chodziło teraz pytanie? Czekaj, chwila, moment. I tak czasami jak ja coś powiem, mówię, że Pan Bóg mnie teraz pyta, ale czekaj, o co Ci chodzi? O co ci chodzi? Kiedy mówisz, wywyższasz i błogosławisz to wszystko naraz, co ty robisz? No i wiecie, Pismo, Pismo Święte, na przykład w Psalmie sto trzecim, tam jest napisane coś takiego, Psalm sto trzeci. Błogosław duszo moja Pana, Panu i wszystko, co we mnie, imieniu Jego świętemu. Błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego. Cały ten psalm jest tak o błogosławieństwie też. I na końcu błogosławcie Panu wszystkie dzieła Jego na wszystkich miejscach panowania Jego. Błogosław duszo moja Panu. Czytam psalm i mówię, i w jednym z, w jednym z przekładów angielskich jest napisane tutaj zamiast błogosław to chwal. Po prostu zmienili sobie. Tłumacze sobie zmienili i napisali chwal duszo moja Pana i wszystko co we mnie imieniu, imieniu świętemu. Chwal duszo moja Pana i chwal zamiast błogosław, po prostu sobie zmienili, tłumacze, będzie, będzie łatwiej. Będzie łatwiej, że będzie napisane chwal, bo błogosław to jest takie niezrozumiałe, ale żeby to było, to jest taka wersja prostym językiem pisana angielskim, więc żeby wszyscy ludzie, którzy czytają, żeby to zrozumieli, no to napiszemy chwal. Sobie tak stwierdzili tłumacze. No i nie wiem jak wy, ale ja czuję irytację w tym momencie, dlatego że nie można tak sobie zmienić słowa jednego na drugie. I tak samo jak my. Jeśli mówimy do Pana Boga, że ja Ciebie chwalę, no to ja Go chwalę. Jeśli ja mówię, że błogosławię, no to błogosławię, to znaczy coś innego, bo Biblia jest napisana tak, że te wszystkie wersety mają znaczenie i coś innego Dawid, kiedy mówił, kiedy mówił do Pana Boga, że ci błogosławię, to miał coś innego na myśli. Kiedy go chwalił, też miał coś innego na myśli. Więc myślę, że my też powinniśmy mieć coś innego na myśli i za tym też powinny iść pewne czyny. Chcę powiedzieć na samym początku, że na pewno to jest bardzo proste i wszyscy to myślę, że się zgodzimy. Kiedy Bóg nam błogosławi, to On nam coś daje i coś zmienia w naszym życiu. Kiedy my błogosławimy Pana Boga, to nie możemy Mu niczego dodać, prawda? Jest, no chyba to jest takie, myślę, że jasne. Kiedy mówimy, Boże, teraz Ci pobłogosławię. I co znaczy, że Bóg będzie w innym miejscu? Że Bóg będzie bogatszy, że Bóg będzie zdrowszy, będzie szczęśliwszy, będzie miał więcej pokoju w swoim życiu, w swoim sercu Pan Bóg? No nie, no to nic nie zmienił Pana Boga. Więc tu chodzi o nas, że jeśli my błogosławimy Pana Boga, to to coś też w naszym życiu musi się zmieniać i musimy to robić z pewnym przemyśleniem też. Więc jest różnica pomiędzy tym, kiedy Bóg błogosławi człowiekowi, a kiedy człowiek błogosławi Bogu. Jest zasadnicza różnica. Wiecie, w piśmie tak tylko szybciutko, bo to wszystkiego nie powiemy sobie, no to tak tylko bardzo szybko, żebyśmy wiedzieli, że jest różnica i jakbyśmy wyszli z tego miejsca tylko wiedząc to, że jest różnica między chwaleniem Pana Boga i Go wywyższaniem, a błogosławieniem, to już będzie sukces. Myślę, że to będzie dużo, jak to zapamiętamy, to będzie fajnie. Natomiast chcę powiedzieć, że kilka słów takich hebrajskich, no sam oczywiście tego nie wymyśliłem, tylko przeczytałem sobie. Jest takie słowo jak halal hebrajskie, które znaczy wielbić, wywyższać, dziękować. Ale jest jeszcze inne słowo też, które oznacza słowo, które jada się nazywa po hebrajsku i które oznacza wypowiadać słowa dostojeństwa wobec kogoś. Jeszcze innym jest saba, które oznacza chwalić, uwielbiać i wysławiać. Cały czas to czynić. No i to są słowa, które dzisiaj sobie powiedzieliśmy w psalmach użyte i one, każde z nich coś niesie ze sobą inne znaczenie, ale słowo błogosławić to jest barak. To jest hebrajskie słowo, które oznacza błogosławić. I ono ma takie podwójne znaczenie tak naprawdę. Błogosławić, ale też klękać. Więc samo już znaczenie tego słowa oznacza, że samo to znaczenie słowa niesie w sobie sens, który jest też praktyczny. Wiecie, kiedy mówię błogosławię, to ja też mus, muszą też pójść za tym jakieś czyny. Nie może tak być, że ja mówię do Pana Boga coś, co nic nie znaczy i co nic w moim życiu nie zmienia i ja nic nie robię, tylko powiem. Dlatego o tym dzisiaj mówię, że często jest tak w życiu, w takich relacjach międzyludzkich naszych, że my znamy to, myślę, że wszyscy to znamy. Kiedy mówimy kocham cię w społeczeństwie, no my <laughs> może my to znamy, ale wiemy, że tak jest, o tak możemy. Wiemy, że tak jest. Kocham cię, skarbie. Jak ktoś mówi, to pokaż, że mnie kochasz. Mówisz tylko, a nic nie robisz. No i w społeczeństwie tak często jest, że ludzie mówią, on mi mówi, że mnie kocha, ale w ogóle ja tego nie czuję i w ogóle tylko słowa puste i tak dalej. I tak samo jest tutaj, kiedy ja mówię, Boże, ja Cię błogosławię, to za tym musi iść całe moje serce. Kiedy Dawid mówił, błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, imieniu Jego świętemu, to to znaczyło, że całe jego serce było pełne, pełne wdzięczności, pełne tej postawy, że coś chce Panu Bogu dać. To nie było tak, że on powiedział, a sobie powiem, Boże, błogosławię Ci i idę i dalej robię tak, jak robię i żyję tak, jak żyję. Diabeł tak chce, żeby te słowa nasze, które wypowiadamy w chrześcijaństwie, nie miały żadnego znaczenia, ale Pan Bóg chce, żebyśmy się zastanawiali nad tym, co za tym idzie. Żeby szło za tym głębokie znaczenie i zastanowienie. Więc wiecie, chcę powiedzieć jedną prostą rzecz, że błogosławić Pana Boga to oznacza też robić coś praktycznego, żeby Mu to pokazać, że ja Mu błogosławię. Tak samo jak Pan Bóg nam błogosławi, to zmienia się rzeczywistość. Tak samo jak ja. Ja nie wierzę w błogosławieństwo, kiedy ja mówię, to zrozumiałem, kiedy zacząłem się nad tym zastanawiać, że ja nie mogę mówić, wypowiadać do Boga błogosławieństwa, ale w moim życiu nic się nie zmienia i ja nic nie robię i nic nie zmieniam w swoim życiu i kompletnie nie ma to żadnego wymiaru praktycznego. I wierzę, że nieprzypadkowe jest też to znaczenie tego słowa hebrajskie, które zarazem oznacza błogosławieństwo, a jednocześnie oznacza klękanie. Więc to zawsze niesie w sobie wymiar praktyczny. Ja tak wierzę. To chcę wam powiedzieć dzisiaj, że kiedy błogosławimy Pana Boga, musi pójść za tym też wymiar praktyczny. Nie może być tak, że ja tylko powiem, że Ci Panie Boże błogosławię i mówię błogosławię i mówię błogosławię, ale nic to nie zmienia w naszym życiu i ja nic nie robię w praktyczny sposób. Musi w tym być coś praktycznego.
Coś realnego, coś rzeczywistego, coś, co pokazuje i nawet też to może być, wiecie, w naszej duszy. To nie musi być coś, co jest takie fizyczne, ale musi być to wołanie naszego serca, które jest naprawdę głębokie i, i, i wielkie i donośne. Czyli jest coś, co w moim sercu jest tak e, rzeczywiste, że ja muszę to wyrazić. I ja wtedy mówię, błogosławię Tobie, Panie Boże. Błogosławię Ci, Panie Boże, bo we mnie, w moim sercu jest coś, taka wdzięczność ze względu na to, że Bóg mi błogosławi, że rozumiem Jego błogosławieństwo, że ja też chcę Mu coś oddać, chcę Mu się odwdzięczyć, chcę Mu pokazać, że ja, że ja Mu za to dziękuję i robię to w praktyczny sposób. Na tym wierzę, że polega mówienie błogosławię Ci, Panie Boże. Nie na samym mówieniu, nie na samych pustych słowach. I jest właśnie ten fragment w pierwszej księdze Kronik, dwudziesty dziewiąty rozdział, dwudziesty dziewiąty rozdział. On tutaj pokazuje bardzo wyraźnie. Jest tak napisany dwudziesty dziewiąty rozdział, pierwsza księga Kronik. Potem błogosławił Dawid Pana przed całym zgromadzeniem, mówiąc: błogosławiony Ty jesteś, Panie Boże Izraela, Ojca naszego od wieków aż na wieki. Twoją, Panie, jest wielkość i moc i majestat i sława. I wiecie, jak, może chwilę się zatrzymajmy. Jak mówimy takie słowa, to wydaje się, że wiecie, jest różnica. Powiem tak, jest różnica między ludźmi, a naprawdę myślę, że wy również. Ja jestem chrześcijaninem naprawdę długo i niektórzy z nas też są jeszcze dłużej może nawet, ale wiecie, po latach daje się widzieć różnicę, kiedy ktoś mówi słowa, nawet takie jak tutaj, piękne, wzniosłe słowa. Ja troszkę mam alergię po wielu latach, kiedy ktoś mówi słowa puste, a one nic nie znaczą. A ktoś inny mówi dokładnie takie same słowa, ale one wynikają z przeżycia z Panem Bogiem. One wynikają z, z tego, że nasza dusza jest tak pełna Pana Boga, że musi to wyrazić. I jest to coś zupełnie innego. Są ludzie, którzy się nauczyli e, mówić: Boże, czczę Cię, uwielbiam Cię, chwalę Cię, Ty jesteś cudowny, Ty jesteś wspaniały. Mówią słowotok i wypowiadają tych słów tysiące, wychodzą z kościoła, a żyją swoim życiem, wiecie, o to chodzi. Więc dlatego Pan Bóg mówi w swoim słowie i nas uczy tego wszystkiego, są takie zasady proste. Niech waszych słów będzie niewiele, jak idziecie do domu Bożego. Jak się modlicie, niewiele mówcie, bo Pan Bóg wie, co jest w naszym sercu. I kiedy ja mówię, Boże, błogosławię Ci, kiedy chcę powiedzieć jedno słowo, Boże, ja Ci błogosławię, to Pan, wierzę, że Pan, Panu Bogu bardziej zależy, żebym ja to powiedział jedno słowo, ale żeby ono niosło w sobie znaczenie, niż żebym powiedział pięćdziesiąt różnych pięknych słów, pięknych modlitw, jak to faryzeusze czynili, a które nic nie znaczą tak naprawdę, bo są tylko słowa. Diabłu na tym zależy bardzo, żebyśmy mówili rzeczy, których nie rozumiemy, które nie mają żadnego znaczenia, tylko dlatego, żeby się popisywać, jak pięknie się modlimy. I jeszcze możemy do tego dołożyć taki patos. Boże, ja Cię wywyższam, ja Cię chwalę, jesteś taki cudowny i taki wspaniały. Pięknie możemy tutaj ładnie się nauczyć uwielbiać. Co z tego, jak ktoś wychodzi? Kiedyś byłem świadkiem.
Wychodzę z kościoła, nie tego akurat, i ktoś wychodzi, a tutaj e, łacina. <laughs> Wiecie, a przed chwilą mówi, o Boże kochany, mój cudowny, wspaniały Panie. Wiecie, można się nauczyć wszystkiego pięknie, można też do żony się nauczyć mówić, że cię kocham. Nauczę się i będzie, tak, będzie jej tak miło, ale żyć swoim życiem. No i wracając do Dawida, potem błogosławił Dawid Pana przed całym zgromadzeniem, mówiąc: jesteś błogosławiony, Panie Boże Izraela, Ojca naszego od wieków aż na wieki. Twoją jest, Panie, wielkość i moc i majestat i sława i chwała, gdyż wszystko, co jest na niebie i na ziemi, do Ciebie należy. Twoim, Panie, jest królestwo i Ty jesteś wyniesiony jako głowa nad wszystko. Od Ciebie pochodzi bogactwo i chwała, Ty władasz nad wszystkim. W Twojej ręce jest siła i moc, w Twojej ręce jest to, aby uczynić kogoś wielkim i mocnym. Więc teraz, Boże nasz, składamy Ci dzięki i wielbimy e, dziękczynienie i wielbimy chwalebne Twoje imię. Lecz czymże ja jestem i czymże jest mój lud, że możemy ochotnie składać Tobie dary? Wszak od Ciebie pochodzi to wszystko i daliśmy tylko to, co z Twojej ręki mamy. Gdyż jesteśmy pielgrzymami przed Tobą i przechodniami, jak wszyscy nasi ojcowie, jak cień są dni nasze na ziemi, beznadziejne. Panie Boże nasz, całe to bogactwo, które przygotowaliśmy, aby zbudować przybytek dla Twojego świętego imienia, z Twojej ręki pochodzi i Twoim jest to wszystko. Wiem też, o Boże mój, że Ty badasz serce i masz upodobanie w prawości. To też szczerym sercem złożyłem w darze to wszystko, teraz zaś widzę, że Twój lud, który tutaj się znajduje, z radością i ochotnie składa Tobie dary. Panie Boże ojców naszych, Abrahama, Izaaka i Izraela, zachowaj to po wszystkie czasy jako wyraz myśli i uczuć ludu Twojego i umocnij serce ich w przywiązaniu do Ciebie. Synowi mojemu Salomonowi daj serce niezłomne do przestrzegania Twoich przykazań, Twoich rad i Twoich ustaw i do wykonania wszystkiego, co jest niezbędne, aby zbudował dom, dla którego ja to przygotowałem. Ale to jeszcze nie koniec. Potem rzekł Dawid do całego zgromadzenia: Błogosławcie Pana, Boga waszego. I błogosławiło całe zgromadzenie Pana, Boga ich ojców. I pochylili się i oddali pokłon Panu i królowi i złożyli Panu ofiary krwawe. I koniec. E, a więc, wiecie, ja widzę tutaj taki związek bardzo jasny pomiędzy tym, kiedy ktoś mówi błogosławię i coś czyni. Za tym coś idzie zawsze. Nie jest tak, że ja mówię błogosławię Ci, Panie Boże, i za tym nic się nie kryje, tylko słowo, którego się nauczyłem, które jest ładne.
I podobnie jest ze strony Pana Boga, co mówiliśmy sobie tydzień temu, kiedy Pan Bóg mówi, że ja ci błogosławię. Jak Jakub walczył o to błogosławieństwo tydzień temu, to zmieniło się jego życie całkowicie. Jego brat był w innym miejscu, przyszedł jego brat wtedy do ojca, żeby otrzymać błogosławieństwo, który sprzedał za miskę soczewicy. Przyszedł i ojciec powiedział, już ci nie mogę pobłogosławić. Pobłogosławiłem już twojemu bratu Jakubowi. Mogę ci powiedzieć teraz coś innego. I powiedział wcześniej Jakubowi piękne słowa, że będą narody tobie służyć, że będą, teraz nie będę, nie, nie pamiętam dokładnie, ale nie, nie będę tego teraz czytał, ale będziesz, będziesz innym pożyczał, a od ciebie nie będą poży- od ciebie będą pożyczać, a ty nie będziesz od innych pożyczał. Będzie potężne błogosławieństwo nad twoim narodem. Będą ci służyć, a ty nikomu nie będziesz służył. Będą ci poddani, ale ty nie będziesz poddany. Potężne słowa. Powiedział, ja już nie mogę powiedzieć tego, tego samego twojemu bratu, bo już powiedziałem jemu. Niestety musisz służyć swojemu bratu teraz, bo ja już to powiedziałem. Kiedy Bóg mówi, że ja błogosławię, za tym się kryje potężne, potężna moc i potężna zmiana rzeczywistości, przyszłości, teraźniejszości. I podobnie jest w naszym życiu, kiedy my coś mówimy do Pana Boga, kiedy otwieramy swoje serca, potrzebujemy się nad tym zastanowić, co mówimy. I jak tutaj czytamy w dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy werset jest napisane: potem rzekł Dawid do całego zgromadzenia, błogosławcie Pana Boga waszego. I zrobiło to całe zgromadzenie. I błogosławiło całe zgromadzenie Pana Boga ojców, Boga ich ojców i pochylili się. I oddali pokłon Panu i Królowi. I złożyli Panu ofiary krwawe. Więc coś za tym poszło, poszły za tym czyny, posz, poszła za tym, po, poszło za tym uklęknięcie, pochylenie swoich głów, złożenie Panu Bogu pokłonu, zresztą to jest to słowo, które jest to samo oznacza, błogosławić. I poszło też za tym czyny, czyli złożenie Bogu ofiar krwawych. Więc wiecie, po latach, kiedy sobie patrzę, myślę o chrześcijaństwie takim, które mówi, że błogosławi Pana Boga, ale za tym nic nie idzie. Ani nie oddanie Panu Bogu swojego czasu, ani nie oddanie Panu Bogu pokłonu, ani praktycznego jakiegokolwiek zmiana swojego stylu życia, czegokolwiek, no to to, to nie, nie, niewiele znaczy niestety. To niewiele znaczy, to są tylko słowa. Więc musimy się zastanawiać w naszym życiu, co ja mogę zrobić, żeby wyrazić to Boże błogosławieństwo. Musimy się zatrzymać najpierw, zatrzymać się na chwilę i pomyśleć, czy ja naprawdę chcę pobłogosławić Pana Boga. Wiecie, to jest taka zasada bardzo prosta, że kiedy my coś Bogu dajemy, to On na tym nic nie zyskuje, tylko my. I często jest tak, że w naszym chrześcijaństwie ludzie mówią, nawet nie mówią i nawet może być może to mówią nieświadomie troszeczkę, że boję się oddać coś Panu Bogu, co kocham.
Tego nie oddam Panu Bogu, to ja za bardzo kocham. No nie powiedzą tego, bo się może sami oszukują, ale nie przeskoczymy tego w, w swoim życiu, kiedy na przykład nie będziemy pościć, kiedy nie oddamy, nie nauczymy się być hojni, kiedy nie nauczymy się pomagać innym, kiedy nie nauczymy się być przywiązanym do Pana Boga w takich chwilach, które są trudne, kiedy będziemy mówić: Boże, będę Ci ufał do końca, choćby nie wiem, co się działo w moim życiu. Kiedy się tych wszystkich rzeczy nie nauczymy, to, no to błogosławieństwo dla Pana Boga coś innego oznacza. To jest tylko słowo, które jest słowem. Ale zupełnie inną rzeczą jest, kiedy ja przychodzę do Pana Boga, składam Mu ofiarę ze swojego życia, oddaję Mu coś, co jest cenne dla mnie naprawdę, łamię w sobie to, co, do czego jestem tak bardzo przywiązany i mówię, teraz zamienię to w przywiązaniu do Ciebie. I po tym całym dniu, kiedy już to zrobię, mówię, Boże, chcę Ci błogosławić, ponieważ Ty jesteś źródłem najpiękniejszego, największego błogosławieństwa. Błogosławię Ci, Panie Boże, i uwielbiam Twoje święte imię. Chcę uklęknąć i oddać Ci chwałę. Wtedy to jest coś zupełnie innego niż słowo tylko. Więc, kochani, do tego zachęcam, żeby nasze życie z Panem Bogiem jakościowo się zmieniało. Żebyśmy się zastanawiali nad tym, kiedy chcemy Panu Bogu błogosławić, to żebyśmy się zastanawiali, czy idą za tym jakieś czyny, czy coś za tym idzie, coś się zmieniło, czy ja coś oddałem, czy coś zmieniłem, czy coś to ruszyło w moim życiu, czy nic. A jeśli, na koniec wam powiem jeszcze na sam koniec, jeśli tylko to zrobimy, to tak jak tydzień temu mówiliśmy, to Bóg zawsze pozostanie, nie pozostanie dłużny i zawsze nam odpłaci. Będzie odpłacał, tak jak dzisiaj czytał Bartek Abrahamowi, że będzie potężnie odpłacał. I będzie odpłacał i później znowu odpłacał. I wiecie, przychodzi taki moment, kiedy ja tak wierzę, tak w życiu Abrahama było i czasami tak aż sam się boję tego w swoim życiu, że to jest aż przerażające, że Bóg błogosławi w tak potężny sposób, że ja się boję swoich myśli. Mówię, Boże, chciałbym teraz może gdzieś dojeżdżać, bo sobie pojeździć autem i gdzieś indziej pracować. I, i się zastanawiam, Boże, chwila, moment, czy naprawdę tak chcesz? O to się poprosić, poprosić Pana Boga, bo to się stanie. Więc czasami jest tak w naszym życiu, że Boże błogosławieństwo przychodzi do nas i Bóg nam już błogosławi, bo my Mu oddaliśmy wszystko, co mamy najcenniejszego i już nie możemy tego zatrzymać, tak jak było w życiu Dawida. I później nasze dzieci będą też błogosławione, bo On wie, że to naprawdę to, co mówimy, to myślimy. To, co myślimy, to robimy, że tak jest. Że nasze takie serce jest stałe. Jest stałe w przywiązaniu do Pana Boga. Jak Dawid się modlił wielokrotnie. Spraw, żeby mój syn był stały w przywiązaniu do Ciebie, żeby nigdy nie ustał. I wtedy, jak to zrobimy, to się nam to będzie opłacało, będzie warto. Bo przyjdzie moment, kiedy będziemy zdziwieni tym, jak potężne jest Boże błogosławieństwo w naszym życiu. Nagle będą się działy rzeczy, powiemy, nie rozumiemy, co się dzieje, nie rozumiem, dlaczego tak jest. I wtedy usłyszymy cichy Boży głos, dlatego, że Ty błogosławiłeś mnie w swoim życiu i mi błogosławiłeś, teraz ja Tobie będę błogosławił. Amen. Amen.